OMEN to agent, którego prawdziwego imienia nie znamy, nie wiemy, skąd pochodzi, ale wiemy, że wykorzystuje Radianit do swoich mocy i dołączył jako trzeci do protokołu Valorant. OMEN jest pierwszym Radiantem, który dołączył do protokołu. Ma tajemniczą i mroczną przeszłość, która jest po części powiązana z przeszłością Viper. Na chwilę przerwę, ale pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, o subie, jeśli jesteście nowi, oraz pamiętajcie, że możecie mnie wspierać, a w opisie macie playlistę do wszystkich odcinków z lore. Nie przedłużam już, lecimy dalej. Głównym punktem historii Omena jest nieznane wydarzenie lub wypadek, który miał miejsce, przez co został rozerwany na strzępy i przemieniony z człowieka w jego obecny stan. Moment jego wypadku ciągle powraca, a kilka kluczowych punktów jego historii jest po prostu nieznana, niewyjaśniona lub po prostu niejasna, ale to nie oznacza, że nie wiemy o nim kompletnie nic, bo co nieco wiemy. OMEN ma ponurą osobowość, która jest wypełniona specyficznym poczuciem humoru. OMEN stracił większość, o ile nie wszystkie swoje wspomnienia z przeszłości sprzed wypadku, a jego głównym celem jest odzyskanie jego wspomnień. OMEN ma naprawdę interesujące voice liny z Cypherem i Viperką, bo wydaje się, że obie te postacie mają pewną wiedzę na temat jego przeszłości. Co prawda, wszystko, co się wydarzyło przed utratą jego pamięci, jest spekulacją, ale dosyć prawdopodobną. OMEN miał swój udział w historii Sage i Viper, z czego Viper zna niektóre szczegóły jego przeszłości, choć nie jest znane, ile z tego dzieliła z Omenem. Wiemy również, dzięki Fade, że OMEN pracował pod kilkoma pseudonimami, a mianowicie jako Fred, John, Marcus, Johan i Dimitri. Jak już wspomniałem, głównym celem Omena jest odzyskanie swoich wspomnień i znalezienie odpowiedzi na sytuację, w której się znalazł. Wydaje się, że może to osiągnąć poprzez zabijanie, co komentuje takimi zdaniami jak czuję się sobą, znowu ich łapię, czy też znowu skrzywdź ich ponownie. OMEN czuje szczególną satysfakcję z zabicia swojego odpowiednika z Omegi, co komentuje jako to, że zabijając go odzyska swoje wspomnienia. Wrogi OMEN, OMEN z planety Omega, może mieć wiedzę i być świadomy tego, co się stało. OMEN po wypadku zyskał upiorną i zresztą podobną do upiora postać z mocami Radianitu, dzięki którym może się teleportować czy manipulować cieniami. Jest w stanie dokonywać, można powiedzieć, że niewiarygodnych czynów, choćby sama teleportacja nie wydaje się być prostą rzeczą, ale robi to na koszt utraty swojej ludzkiej natury. W wielu swoich voice line'ach OMEN mówi, że odczuwa wielki ból, jego ramiona często drżą, a sam musi podejmować spory wysiłek, aby zostać stabilnym w swoim stanie, w jakim się znalazł. Choćby robi na drutach czy ucina liście drzewka po to, żeby mógł się łatwiej skupić i panować nad sobą. Poza swoimi umiejętnościami OMEN dużo lepiej wykrywa emocje osób takie jak lęk, nadzieja czy radość. Teraz przejdę do spekulacji, które nie są ani potwierdzone, ani nie zostały zaprzeczone, ale miejcie to na uwadze, że ze względu na historię Omena, która jest pełna dziur i niewiadomych, to są tylko teorie. Jedna z najpowszechniejszych teorii jest taka, ile ma wspólnego OMEN z Sage i Viper. Viper była niegdyś naukowcem pracującym w Kingdom, w którym przeprowadzała eksperymenty związane z Radianitem, co wiemy, że miało miejsce. Jednakże prawdopodobne jest również to, że jednym z obiektów badań był człowiek, który właśnie miał stać się Omenem. Eksperyment poszedł tragicznie, co doprowadziło do śmierci człowieka i prawdopodobne jest to, że to właśnie był wypadek Omena z przeszłości. Viper w tym momencie zwróciła się o pomoc do Sage, która próbowała uleczyć i wskrzesić Omena, jednak nie była w stanie go w pełni ożywić. Rezultatem było przywrócenie Omena do tego stanu, który znamy z dzisiaj, czyli pozbawionego ciała i z utratą wszystkich wspomnień, które miał. Są również teorie mówiące o tym, że to OMEN był jednym z naukowców pracującym w Kingdom u boku Viper, ale nie był obiektem testowym i podczas badania wydarzył się wypadek, którym oberwał właśnie OMEN.
Również są teorie mówiące o tym, że to Omen poświęcił się, aby ratować innych, bo wiedział, że zaraz się coś złego stanie. Pewnymi podstawami, które przemawiają za tymi teoriami, jest pewna nienawiść Viper do Sage oraz komentarze samej Sage, że Omen wzrósł w siłę, co mogłoby sugerować, że to właśnie Sage próbowała wskrzesić Omena. Są również spekulacje mówiące o tym, że to, co się stało z Omenem, jest bezpośrednio związane z Radianitem. Obecnie wszystko, co wiadomo o Radianicie, jest to, że moce można uzyskać poprzez odpowiednią konfigurację genetyczną, jak i w udziale w jakimś wydarzeniu związanym z Radianitem, co mogłoby przemawiać za tym, że w takim wydarzeniu właśnie wziął udział Omen, co byłoby tym tragicznym wypadkiem z przeszłości. Do mnie osobiście przemawia najbardziej ta teoria związana z Viper i Sage. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Jednakże jeszcze mamy Omena z planety Omega, który na Pearl otrzymał własną statuę. Omen Omega brał udział w ratowaniu mieszkańców Lizbony. Dzięki jego mocom udało się uratować ludzi, którzy zostali złapani przez wodę i udało się ich zabrać w bezpieczne miejsce. Omen Omega otrzymał także zestaw komiksów, które można znaleźć w sklepie z komiksami na Pearl na spawnie broniących. I to tyle, jeśli chodzi o lore Omena. Pamiętajcie o łapie w górę, o subie, pamiętajcie też, że możecie mnie wspierać. Dzięki za oglądanie. Cześć!